Dzień dobry Państwu. Nazywam się Joanna Rydzkowska-Kozak, jestem doktorem historii sztuki i dziś opowiem Państwu o kilku obrazach w Galerii Malarstwa Instytutu Józefa Piłsudskiego w Nowym Jorku. W galerii znajduje się wiele dzieł, od XVIII-wiecznych portretów Bacciarellego do po współczesne plakaty Olbińskiego. Ich wspólnym mianownikiem są polskie korzenie. Najbardziej reprezentatywna grupa w tej kolekcji to obrazy z epoki Młodej Polski, czyli przełomu XIX i XX wieku. Był to czas bujnego rozwoju sztuki, a zwłaszcza malarstwa. Stało się to możliwe na skutek uzyskania autonomii galicyjskiej w latach 1860-1873 po podpisaniu ugody austriacko-polskiej. Kraków odzyskał wówczas ważną rolę w kształtowaniu polskiej kultury, sztuki i nauki. Tam też kształciła się większość polskich artystów tej epoki. Modernizm polski, zamiennie nazywany też neoromantyzmem, określony został Młodą Polską przez Artura Górskiego w krakowskim Życiu w 1898 roku, analogicznie do innych kierunków europejskich. Było to określenie odnoszące się do twórczości literackiej i artystycznej lat 1890-1913. W malarstwie młodopolskim panowały głównie tematy historyczno-patriotyczne, poruszające kwestie narodowo-wyzwoleńcze. Typowym przedstawicielem tego typu malarstwa jest Jan Matejko, inspirujący się w swoich dziełach wydarzeniami ważnymi dla narodu polskiego. W kolekcji Instytutu znajduje się jeden rysunek Matejki, Karoca z konnymi z 1890 roku. Artysta w wieku 13 lat został przyjęty do Krakowskiej Szkoły Sztuk Pięknych, a w 1858 roku otrzymał stypendium na studia w Monachium. Tam Matejko szybko porzucił jego początkowe zainteresowania malarstwem religijnym na rzecz historycznego. Oprócz obsesji na punkcie historii był zagorzałym patriotą. Jego obrazy były polemiką na temat przeszłości i przyszłości kraju. Jego sztuka miała cel bardziej edukacyjny niż artystyczny. Sam zwykł mawiać: oddzielić sztuki od miłości ojczyzny nie wolno. Kto tak czyni, ten tylko połowicznie służy krajowi, bo sztuka nie tylko jest służbą dla kraju, ale jest obowiązkiem i ofiarą, w ostatnich zwłaszcza czasach. Najsłynniejsze dzieła Matejki to Bitwa pod Grunwaldem, Stańczyk oraz Poczet Królów Polskich. Ten ostatni to zbiór portretów wszystkich polskich władców, który stał się niebywale popularny i do dziś jest reprodukowany w podręcznikach historii. Dzięki temu Bolesława Chrobrego chyba wszyscy wyobrażamy sobie, tak? A Łokietka tak. Ale prawdą jest, że Matejko nie miał pojęcia, jak wyglądali pierwsi królowie, więc portrety te są tylko wytworem jego wyobraźni i w rzeczywistości mogli wyglądać zupełnie inaczej.
Kolejne dwa młodopolskie dzieła są autorstwa studenta Matejki Stanisława Wyspiańskiego. Są dobrym przykładem, bo oba to rysunki pastelą, czyli ulubioną techniką tego artysty. Na marginesie wspomnę tylko, że miał alergię na cynk używany jako barwnik w farbach olejnych, dlatego nie używał tej techniki. Matka osierociła Wyspiańskiego, gdy miał zaledwie 7 lat. Ojciec, niezdolny do wychowywania syna, oddał go pod opiekę wujostwu, Kazimierzowi i Joannie Stankiewiczom. W 1887 roku Stanisław rozpoczął studia na Wydziale Filozofii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jednocześnie uczył się w Krakowskiej Szkole Sztuk Pięknych pod kierunkiem Jana Matejki. W jego stylu widoczny jest zarówno trwały wpływ mistrza, jak i żywe związki z secesją i impresjonizmem. W latach 1890-94 dzięki stypendium Wyspiański podróżował po Europie, poznając lepiej sztukę i teatr europejski. Pod koniec lat 90. rozpoczął współpracę z Teatrem Miejskim w Krakowie, początkowo jako malarz i dekorator, a później także jako dramaturg. Sukces osiągnął wydaniem Warszawianki, która zapoczątkowała serię jego dramatów narodowych. W 1906 roku został dyrektorem Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Zmarł mając zaledwie 38 lat na nieuleczalną wówczas kiłę. Dorobek artystyczny Wyspiańskiego jest ogromny i przeróżny. Zajmował się malarstwem, ilustracjami, tworzeniem witraży, projektowaniem mebli i wnętrz, a także pisaniem dramatów i wierszy. W twórczości plastycznej Wyspiańskiego przeważał ekspresjonistyczny portret. Prace, które możemy zobaczyć w instytucie, są stosunkowo wczesnymi, choć już widzimy użycie płaszczyznowych plam barwnych zamkniętych wyraźnym konturem oraz giętką i kapryśną linię, tak charakterystyczną dla późniejszej twórczości artysty. Również dobór tematu jest dla niego typowy, bowiem bardzo często bohaterami obrazów i rysunków Wyspiańskiego były dzieci. O ile Wyspiański wytycza drogę polskiemu ekspresjonizmowi, jego przyjaciel ze studiów Józef Mehoffer rozwijał swoją twórczość w duchu secesyjnej estetyki. To właśnie jego piękna litografia barwna wisi obok. Jest to Matka Boska Bolesna, inaczej Serce Najświętszej Panny Marii. Powtarza ona kompozycję akwarelową Mehoffera z 1911 roku. Artysta studiował na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego, jednocześnie kształcąc się w Krakowskiej Szkole Sztuk Pięknych pod kierunkiem nikogo innego, tylko Jana Matejki. Swoją edukację kontynuował w Wiedniu i Paryżu.
We Francji swoje studio dzielił ze Stanisławem Wyspiańskim. Zdobył sławę jako projektant witraży do gotyckiej kolegiaty Świętego Mikołaja we Fryburgu w Szwajcarii. Zajmował się grafiką artystyczną, książkową, malarstwem sztalugowym oraz grafiką użytkową. Oprócz tego projektował także afisze, znaki towarowe oraz banknoty. Jako portrecista natomiast stawiał duży nacisk na ukazanie dekoracyjnych strojów swoich bohaterów oraz zdobionych draperii, co możemy zobaczyć na tej litografii. Ostatni obraz, który chciałabym Państwu pokazać, to czwórka Józefa Chełmońskiego. Powiecie, że przecież to znane dzieło i wszyscy wiedzą, że znajduje się w Krakowie. W istocie, obraz czwórka z 1881 roku należy do zbiorów Muzeum Narodowego w Krakowie i eksponowany jest w Sukiennicach. Na marginesie jest on niemal trzykrotnie większy niż ten. Już wyjaśniam. Jest to kopia, nie jedyna zresztą, wykonana przez samego artystę prawdopodobnie w latach 80. XIX wieku, gdy mieszkał w Paryżu. Malował wówczas sceny realistyczne, głównie z Kresów i Podola. Przedstawiał w nich chłopów, życie na wsi i sceny myśliwskie. Okazało się, że były to tematy szalenie ciekawe dla ówczesnych kolekcjonerów sztuki, głównie tych ze Stanów Zjednoczonych. Można powiedzieć, że czwórka była jednym z jego bestsellerów, co skłoniło go do wykonania dobrych kilku kopii. Nic dziwnego, że obraz cieszył się wielkim powodzeniem, bo rzeczywiście robi wrażenie niesamowitym realizmem, ujęciem z perspektywy żaby, co razem sprawia, że czujemy, jakby ten kopyt zbliżał się i jakby rozpędzone zwierzęta miały zaraz nas staranować. Galeria Instytutu Piłsudskiego może nie jest potężna, to nie Muzeum Narodowe, ale myślę, że dzieła, które Państwu dzisiaj pokazałam, są dość reprezentatywne dla epoki Młodej Polski. Jednocześnie stanowią dowód różnorodności i wysokiego poziomu. Na koniec dzisiejszego spotkania zapraszam tych, którzy interesują się sztuką i chcieliby dowiedzieć się więcej, na platformę edukacyjną, którą stworzyliśmy kilka lat temu. Jest to strona internetowa poznajhistorie.org. Dziękuję Państwu za uwagę.